Cześć, Przemysław Woźny. Dzisiaj przedstawię Wam nowego Citroena C3 Aircross. Nowego kompaktowego SUV-a, który łączy w sobie przestrzeń, funkcjonalność i nowoczesne technologie. Idealne do codziennego użytkowania. C3 Aircross ma wyrazistą bryłę i sylwetkę, która od razu kojarzy się z nowoczesnym miejskim SUV-em. Wyższa pozycja za kierownicą, solidna bryła oraz kompaktowe rozmiary ułatwiające parkowanie są jego dużą zaletą. Mimo swoich kompaktowych rozmiarów zewnętrznych, C3 Aircross oferuje bardzo praktyczne wnętrze. Citroen zadbał o nowoczesne technologie. Od przejrzystego ekranu multimedialnego po systemy wspomagające kierowcę. Mamy tutaj m.in. kamerę cofania, asystentów parkowania oraz systemy poprawiające bezpieczeństwo w ruchu miejskim. Citroen C3 Aircross prowadzi się lekko i pewnie, zarówno w mieście, jak i poza nim. Zawieszenie dobrze tłumi nierówności, co jest cechą charakterystyczną Citroena. To auto, które daje dużo komfortu podczas codziennego użytkowania. Nowy Citroen C3 Aircross to przemyślany i praktyczny SUV, idealny do codziennych wyzwań. Od miasta po weekendowe wyjazdy. W modelu C3 Aircross możemy zaproponować trzy rodzaje napędu. Klasyczny silnik spalinowy z manualną skrzynią biegów, hybrydę w automacie i napęd elektryczny. Od początku bieżącego roku Citroen również do modelu C3 oferuje 8-letnią gwarancję. Po więcej szczegółów i na jazdę próbną zapraszam Was na ulicę Szparagową 4 do salonu Citroena Grupy Jaszpol.